Mój pierwszy posiłek na szlaku. Ostatnio miałem wam powiedzieć, co jem. Nie mam ani konserw, ani pasztetów, ani liofilizatów. Za to mam ryż na mleku, 1,5 kg truskawek, 5 bananów, 3 jabłka w tym worku, grochóweczka, tagliatelle z krewetkami w sosie limonkowym i wołowina z kaszą gryczaną i grzybami. Są to dehydraty, które robię sam, susząc po prostu gotowe posiłki, które sam robię w piekarniku. Cała filozofia to wstawić, ugotować i wstawić do piekarnika na 20 godzin i zabrać ze sobą. Witam, dzisiaj pierwszy film z cyklu domowe liofilizaty, czyli dehydraty. Ugotujemy danie, które wychodzi zawsze, czyli grochóweczkę. Zupę gotujemy w małej ilości wody, bo i tak będziemy się musieli tej wody pozbyć. Trochę ziela angielskiego. Ja gotuję na żeberkach wędzonych. Tradycyjnie osoby wegetariańskie oczywiście mogą zrobić wywar z rosołku. Tak więc do naszej zupy wrzucamy tradycyjnie to wszystko: marchewkę, pietruszkę, seler. Dobra, w zupie ląduje także groch. Ja nie namaczam. Tak ta zupa będzie się gotowała kilka godzin na małym ogniu, aż będzie całkowicie miękki. Zresztą nie o to chodzi, żeby dawać tutaj przepis na grochówkę, bo każdy gotuje taką, jaką lubi, bo cała idea suszenia obiadów polega na tym, żebyśmy gotowali sami to, co lubimy, przyprawiali jak lubimy i tutaj o gustach się nie dyskutuje. W międzyczasie doprawiłem zupę, dolałem trochę wody, bo groch wypił. W tej chwili wszystko już jest miękkie, tak więc wyłożymy mięso i warzywa. No i teraz naszą zupę blendujemy. Taką krem postawiamy do wystygnięcia. Nasza zupa teraz wyląduje na blasze do pieczenia.
Tak to mniej więcej wygląda. W tej chwili przejdziemy tu. Piekarnik góra z wentylatorem, jakieś 100, 105 stopni. Zamykamy, uchylamy drzwi. Tak jak się suszy grzyby w piekarniku, pewnie już zrobiliście. No i teraz przyjdziemy, wrócimy tu za jakieś 10 godzin. Tak wygląda tak. Możemy trochę przemieszać, przerzucić. Po 20 godzinach wyciągamy i nasza zupa wygląda tak. Teraz tylko do woreczka i na szlak. Tak wygląda stosunek wysuszonej zupy do garnka, w którym się gotowała, czyli tak naprawdę stracił jakieś 2/3 objętości. Tak więc z tej porcji powinny wyjść prawie dwa takie garki, zważając, że zrobiliśmy gęsty krem. Chciałem Wam powiedzieć, że pierwszy raz także wysuszyłem żeberka, na których gotowała się. Nie wiem, jak to się zachowa. Jak wrócę z następnej wyprawy, powiem Wam, czy przetrwały i w jakiej formie nadawały się do spożycia.